Witajcie ponownie w kolejnym i ostatnim już odcinku z cyklu Fiat pięćset X bez tajemnic. Tematem dzisiejszego spotkania będzie próba udzielenia odpowiedzi na pytanie, czy warto kupić Fiata pięćset X, a jeśli tak, to w jakiej wersji wyposażeniowej. Jednak za, zanim dojdziemy do odpowiadania, do wspólnego odpowiadania na to bardzo ważne pytanie, odpowiem na kilka pytań, które pojawiły się pod wczorajszym materiałem, bo po pierwsze wypada, po drugie na pewno czekacie na te odpowiedzi. Pytanie zadane przez Kacper B. Czy ten samochód ma aktywny tempomat i aktywnego asystenta pasa ruchu? Aktywnego tempomatu nie ma, ale aktywnego asystenta pasa ruchu tak, w naszej wersji wyposażeniowej e, taka, taka, taka opcja e, znalazła się i powiem tutaj tak, e, działa całkiem przyzwoicie, nie jest zbyt nachalny, ale e, utrzymuje sprawnie samochód na pasie ruchu. Jeśli gdzieś się zagapimy, skręcimy kierownicą bez włączonego kierunkowskazu, to samochód dyskretnie, najpierw dyskretnie zasygnalizuje nam, że wypadałoby skręcić delikatnie w lewo lub w prawo. Jeśli tego nie zrobimy, to sam automatycznie utrzymuje się w pasie ruchu, więc to urządzenie działa w tym przypadku bardzo fajnie. Damiano Italiano. Ile kosztuje ten model w tej wersji? Tak, w tej wszystko mającej wersji już po raz kolejny, bo chyba w każdym odcinku o to pytacie i w każdym kolejnym odcinku odpowiadam, ile kosztuje model w tej wersji wszystko mającej, więc dwa zero Multijet w pakiecie Offroad Look, z pakietem Offroad Look w najbogatszej wersji wyposażenia, zaznaczonym wszystkim, wszystkimi pozycjami wyposażenia dodatkowego, został wyceniony na ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych, czyli całkiem sporo, ale już w kolejnej, dalszej części filmu dowiesz się, że nie wszystkie Fiaty pięćset X tyle kosztują i można wybrać wersję, która ma równie bogate wyposażenie, a wymaga wydania sporo mniejszych pieniędzy. Kolejne pytanie od Alben Albus jest bardzo długie, więc wybacz, ale nie przeczytam całego, bo jest naprawdę takie, zajmuje cały monitor. Dziękuję, że bardzo zaangażowałeś się w komentowanie naszych materiałów. Przypuszczam, że w związku z tym je oglądasz od początku do końca i bardzo dobrze. No w sumie nie dziwi mnie to również, bo jesteś użytkownikiem, kierowcą Fiata pięćset X i chciałbyś poznać opinię innych użytkowników na temat tego samochodu. Więc na Twoje pytanie postaram się odpowiedzieć dzisiaj, może jutro na naszym kanale YouTubie.
Może moja wypowiedź nie będzie tak długa, chociaż tego jeszcze nie wiem. Zobaczymy, jak zacznę pisać. Ale gratuluję wyboru, gratuluję tego, że zdecydowałeś się na pięćset X. Jutro, najpóźniej jutro szukaj odpowiedzi na naszym kanale YouTube'owym pod Twoim komentarzem. Postaram się odpowiedzieć. Przejdźmy zatem do wyboru optymalnej wersji wyposażeniowej, optymalnej wersji Fiata pięćset X, który model tak naprawdę warto kupić. Pamiętajmy o tym, że Fiat pięćset X dostępny jest w dwóch wersjach stylistycznych. W wersji City Look, takiej bardziej miejskiej z napędem na, jedynie na, przednie, na koła przedniej osi, oraz w wersji Offroad Look z napędem na obie osie. Zacznijmy od wersji tańszej, bo pamiętajmy o tym, że samochody z napędem na przód są sporo tańsze od tych, które mają napęd na obie osie. Ceny Fiata pięćset X w wersji City Look zaczynają się od pięćdziesięciu pięciu tysięcy dziewięciuset złotych. W standardzie otrzymujemy między innymi selektor trybu jazdy, sto pięćdziesiąt, uwaga, nawet sto pięćdziesiąt tysięcy opcji personalizacji dowolnych. Możemy dokupić oczywiście automatyczną skrzynię biegów, ale zacznijmy od tych wersji standardowych. Wersja standardowa, czyli pięćset X w wersji Pop, otrzymuje standardowo elektryczny hamulec postojowy, szyby elektryczne przednie oraz tylne, panele deski rozdzielczej w kolorze nadwozia, dodatkową nagrzewnicę elektryczną, siedzenia kierowcy z, z, z regulacją wysokości oraz elektrycznie regulowane lusterka z funkcją rozmrażania, ale to nie wszystko, bowiem standardowo otrzymujemy również sześć poduszek powietrznych, tempomat z ogranicznikiem prędkości, centralny zamek sterowany pilotem w kluczyku, system monitorowania ciśnienia w oponach, wyświetlacz, wyświetlacz wielofunkcyjny trzy i pół calowy umieszczony pomiędzy zegarami oraz elektroniczny system stabilizacji toru jazdy E S C. Wnętrze standardowo jest obite czarną tkaniną strukturalną i szarą tkaniną techniczną. Jeśli ktoś nie lubi skóry, to wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Elektryczny hamulec postojowy zastępuje tradycyjny ręczny. Tutaj akurat specjalnej tragedii nie ma, jeśli musimy pamiętać o tym, że wsiadając do samochodu musimy zapiąć pasy, bo inaczej automatycznie hamulec ręczny się nie odłączy. Kolejną wersją z pozycji cennika Fiata pięćset X w wersji City Look jest wersja Popstar. Nieco bogatsza od wersji standardowej. Dodatkowo otrzymujemy takie rzeczy jak obudowy lusterek bocznych w kolorze nadwozia, felgi z stopów lekkich o średnicy siedemnastu cali, kierownicę obitą, obitą skórą oraz klimatyzację manualną z filtrem przeciwpyłkowym. Dodatkowo mamy, jako że mamy klimatyzację, otrzymujemy chłodzony schowek w desce rozdzielczej, światła przeciwmgielne z funkcją doświetlania zakrętów, sterowanie radiem z kierownicy oraz Uconnect Radio Live z ekranem dotykowym o średnicy pięciu cali oraz funkcją strumieniowego, strumieniowego odtwarzania dźwięku, na przykład poprzez yy, z Bluetootha. W tej wersji otrzymujemy również selektor trybu jazdy Drive Mode Selector, który służy nam do wyboru odpowiedniego trybu jazdy w zależności od tego, czego potrzebujemy. Czy potrzebujemy nieco sportowego charakteru, czy chcemy jechać w trybie auto, ewentualnie wybieramy się jakiś trudniejszy teren, to wtedy wybieramy opcję All Weather i wtedy system optymalnie rozkłada napęd pomiędzy koła przedniej osi, tak aby zawsze to, które ma większą przyczepność, było, e, otrzymała, otrzymywało więcej mocy, zawsze ono przekazywało moc na asfalt i samochód sprawnie się rozpędzał. Dodatkowo ta wersja ma nieco inne fotele, nie, nie różniące się kształtem, ale różniące się e, obiciem, e, bowiem e, wnętrze tej wersji, e, fotele w tej wersji są obite czarną oraz szarą tkaniną e, strukturalną i czerwoną tkaniną techniczną, w związku z czym e, dół foteli e, mamy czarny, natomiast górna część, tam mniej więcej od tego przeszycia, zagłówki oraz boczki drzwiowe są w kolorze czerwonym. Natomiast najbogatsza wersja wyposażeniowa w przypadku wersji City Look to wersja Lounge, która standardowo poza elementami, które są w, dostępne w, seryjnie w dwóch niższych wersjach, dodatkowo otrzymuje dwustrefową automatyczną klimatyzację, chromowane wykończenia nadwozia, felgi ze stopów lekkich o średnicy osiemnastu cali, chromowaną rurę wydechową, przyciemniane tylne szyby, przedni podłokietnik, system bezkluczykowy, reflektory biksenonowe, tylne czujniki parkowania, kolorowy wyświetlacz wielofunkcyjny o średnicy trzy i pół cali, poprzednie są monochromatyczne w niższych wersjach, radio Uconnect Nav Live, czyli z nawigacją dodatkowo oraz z funkcją strumieniowego odtwarzania dźwięku przez Bluetooth oraz dodatkowymi portami A U X U S B. No właśnie, pewnie zapytacie, ile to kosztuje. Cóż, zaraz sprawdzimy, ile to kosztuje tak naprawdę i zaraz powiem Wam, ile w konkretnych wersjach kosztuje Fiat pięćset X w tej wersji City Look. Już sprawdzamy. Podstawową jednostką napędową w przypadku Fiata pięćset X w wersji City Look jest benzyniak o pojemności jeden przecinek sześć litra osiągający maksymalnie sto dziesięć koni mechanicznych. Wersja podstawowa została wyceniona na pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset złotych, Pop Plus pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset, Pop Star sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset oraz Lounge siedemdziesiąt dwa tysiące pięćset złotych według cen z dnia dzisiejszego, czyli z dwudziestego szóstego czerwca. Kolejną jednostką jest doładowany silnik jeden cztery Multi-Air o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, sprzężony z przekładnią manualną. Wtedy cen dostępny w dwóch wersjach wyposażeniowych, Popstar oraz Lounge.
W tej pierwszej został wyceniony na siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset złotych, w droższej na osiemdziesiąt tysięcy pięćset złotych. Kolejną wersją, kolejną konfiguracją jest ten sam silnik, czyli jeden cztery benzyna turbodoładowany sto czterdzieści koni mechanicznych, jednak tym razem sprzężony z automatyczną przekładnią. No i tutaj ceny wyglądają nieco inaczej, powiem, w wersji Popstar kosztuje siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych, w wersji Lounge osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset złotych. Jeśli ktoś interesuje się silnikiem wysokoprężnym, to musi wiedzieć, że w przypadku Fiata pięćset X City Look do wyboru mamy dwie jednostki napędowe, jeden trzy Multijet o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych, którego ceny zaczynają się od siedemdziesięciu tysięcy pięciuset złotych oraz jeden sześć Multijet o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych, którego ceny zaczynają się od siedemdziesięciu czterech tysięcy pięciuset złotych. Ale w przypadku wyboru optymalnej wersji silniki diesla bym sobie darował, bo nie przepadam za nimi. Dla mnie najbardziej optymalną wersją w przypadku Fiata pięćset X w wersji City Look jest wersja z podstawową jednostką napędową, czyli jeden sześć e-Torque o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych. W zupełności wystarczy do napędzania samochodu o takich gabarytach jak Fiat pięćset X, zwłaszcza w wersji z przednim napędem. Natomiast wersja wyposażenia? No, według mnie najbardziej optymalna to jest wersja Popstar, która na pokładzie ma wszystko to, co powinno znaleźć się, co zapewni nam komfort podróżowania, a przy okazji zapłacimy za taki samochód sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset złotych. Nieco inaczej wygląda sytuacja w przypadku Fiata pięćset X w wersji Offroad Look. Dlaczego? Bowiem w tym przypadku mamy do wyboru tylko dwie wersje wyposażeniowe, słownie dwie, pierwsza i druga. Pierwsza Cross, która standardowo otrzymuje takie elementy jak wyświetlacz wielofunkcyjny trzy i pół calowy w technologii T F T umieszczony pomiędzy zegarami, który już pokazywałem Wam kilkukrotnie, klimatyzacja manualna z, przeciw, z filtrem przeciwpyłkowym, felgi z lekkich stopów o średnicy siedemnastu cali, deskę rozdzielczą w szarym matowym wykończeniu. Genialne, mówiłem Wam już o tym kilkukrotnie, że te matowe wykończenie deski rozdzielczej może na pierwszy rzut oka nie wygląda ciekawie, nie wygląda, nie budzi nas ferią kolorów, jeśli wsiadamy do samochodu, ale dzięki temu podczas jazdy w słoneczny dzień nic nam się nie odbija w szybie, nic nie męczy naszego wzroku. Klamki, przednie profile, końcówka rury, rury wydechowej wykończone satynowym, satynowym chromowanym wykończeniem. Specjalne zderzaki terenowe o nieco większym pocięciu, podcięciu od dołu, dzięki czemu zdolności terenowe dużego terenowego Fiacika są naprawdę całkiem przyzwoite. Przyciemniane szyby tylne, skórzane obicie kierownicy, elektryczne przednie oraz tylne szyby, ciemnoszare relingi dachowe, pod warunkiem oczywiście, że nie dopłacimy za szklany dach, selektor wyboru trybu jazdy, umożliwiający nam wybór kong, wybór stylu naszej jazdy, ale o tym mówiłem już przed chwileczką. Elektryczny hamulec postojowy, dodatkowa nagrzewnica elektryczna, regulacja wysokości siedzenia kierowcy, elektrycznie regulowane lusterka boczne z podgrzewaniem, sześć poduszek powietrznych, tempomat z ogranicznikiem prędkości, elektroniczny system stabilizacji toru jazdy z mnóstwem skrótów E S C, A S R, M S R, Hill Holder, A B S, E B D, E R M, D S T, światła przeciwmgielne z doświetlaniem zakrętów, wyświetlacz tego, radio Uconnect z ekranem dotykowym pięciocalowym z funkcją strumieniowego przesyłania dźwięków poprzez e, Bluetooth, e, siedzenie kierowcy z regulacją wysokości, e, to już było, przepraszam bardzo, e, Bluetooth wraz z portami U S B, A U X, system start-stop, e, zamek centralny z pilotem w kluczyku oraz chłodzony schowek w desce rozdzielczej. Jak widzicie, całkiem sporo i na dobrą sprawę wyposażenie tej wersji już spełnia moje oczekiwania, jeśli chodzi o to, co powinno znaleźć się na pokładzie. Ale jeśli ktoś chce więcej, oczekuje czegoś więcej od Fiata pięćset X, to ma możliwość innej konfiguracji, ma możliwość wyboru wersji Cross Plus. Dodatkowo otrzymamy poza tym, co mamy w wersji standardowej Cross, dodatkowo otrzymamy osiemnastocalowe koła ze stopów lekkich, Cargo Magic Space, czyli tę regulowaną powierzchnię, podłogę bagażnika. No, ale jeśli tak jak w naszym przypadku wybierzemy dojazdowe koło zapasowe, wtedy tej regulowanej podłogi nie mamy. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, system bezkluczykowego uruchamiania samochodu, tylne czujniki parkowania, kolorowy wyświetlacz wielofunkcyjny pomiędzy zegarami, system multimedialny Uconnect Radio Live, czyli Live, czyli z, mamy nawigację, mamy to wszystko, co w innych wersjach. Tutaj mamy dodatkowo, znaczy mamy najbogatszą wersję wyposażenia z radioodtwarzaczem, który ma nawigację, porty U S B, streamowanie dźwięku przez Bluetooth, oczywiście zestaw głośno mówiący. Ale właśnie, jak kształtują się ceny tego modelu? Zdziwilibyście się, ja się właśnie zdziwiłem, bo Fiat pięćset X w wersji Offroad Look nie jest dostępny tylko i wyłącznie z napędem na obie osie, bowiem wersje podstawowe z silnikami benzynowymi, o, nie tylko, nawet wysokoprężnymi, wersje podstawowe, te najsłabsze, nie muszą być wyposażone wcale w napęd na obie osie. Tak, można kupić Fiata pięćset X w wersji Offroad Look, czyli wygląda jak samochód z napędem na obie osie, a nie ma tego napędu na obie osie, w związku z czym jest tańszy.
I uwaga, jedno, podstawową jednostką benzynową w przypadku tej konkretnej wersji, czyli wersji Offroad Look, jest silnik benzynowy o pojemności jeden i cztery dziesiątych litra o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Oczywiście mamy napęd tylko i wyłącznie na przód, ale wtedy za taki samochód, który praktycznie według mnie jest kompletnie wyposażony, trzeba zapłacić siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych według obecnego stanu na dzień dzisiejszy. E, czyli całkiem przyzwoicie. Jeśli komuś zależy na przekładni automatycznej, do przekładni automatycznej trzeba dopłacić sześć tysięcy złotych, wtedy taki samochód z tym samym silnikiem kosztuje osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Jeśli kogoś interesuje luksus, no to wtedy musi wybrać wersję Cross Plus, która jest tańsza, e, która jest tańsza, przepraszam, która jest droższa od wersji Cross, no mniej więcej o dziewięć tysięcy złotych. Sami ocencie, ocencie, czy warto, czy nie warto. Według mnie e, optymalnym e, wyborem jest wersja Cross, która na pokładzie praktycznie ma wszystko to, co sprawi, że nasza podróż będzie komfortowa, ale e, nie wydamy zbyt dużej ilości, nie wyda-, nie wydamy zbyt wiele na samochód, bo te dziewięć tysięcy zawsze warto oszczędzić. Oczywiście, jeśli ktoś chce mieć Fiata pięćset X z napędem na obie osie, no to niestety tutaj zaczyna się już drogo, bo w podstawową jednostką, najtańszą jednostką na dobrą sprawę, w której ten napęd na cztery koła nie jest zbyt drogi, według mnie oczywiście, to dwulitrowy turbodiesel, taki jak mamy w naszym egzemplarzu, o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, z manualną przekładnią, został wyceniony w wersji Cross na osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Natomiast w wersji z przekładnią automatyczną jest samochód z tym samym silnikiem, tylko z automatem na pokładzie, został wyceniony na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Więc w przypadku wersji Offroad Look dla osoby, która preferuje jednostki benzynowe, według mnie optymalnym wyborem jest wybór samochodu napędzanego silnikiem benzynowym mocy stu czterdziestu koni mechanicznych za siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Jeśli ktoś preferuje diesla, no to tutaj akurat nie oszczędzałbym na napędzie na cztery koła i wybrałbym jednostkę dwa zero Multijet o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych, chyba raczej z przekładnią manualną, bo dziesięć tysięcy złotych różnicy to całkiem sporo, więc wybrałbym dwa zero Multijeta z napędem na obie osie w wersji Cross za osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Oczywiście, jeśli ktoś komuś zależy na automacie, to ta wersja za dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych z automatem będzie też całkiem przyzwoitą ofertą.
Zatem przechodząc do, do podsumowania, e, która wersja pięćset, Fiata pięćset X jest optymalna? Cóż, to wszystko zależy od tego, czego oczekujemy od samochodu. E, dlatego też, e, wypadałoby odpowiedź na to pytanie podzielić na dwie części. Dla tych, e, którym nie zależy na offroadowej stylistyce, e, polecam Fiata pięćset X w wersji City Look, e, z silnikiem benzynowym jeden sześć o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych z napędem na przednie koła, e, w wersji Popstar. Natomiast osobom, które, na których zależy na st-, offroadowej stylistyce, ale nie zależy na przednim nap-, na napędzie na obie osie, e, polecam, e, wersję Cross z silnikiem jeden cztery Multi-Air o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. W zupełności wystarczy na codzienne jazdy, na, podczas jazdy w trasie spokojnie, w stu procentach będziecie zadowoleni z takiego wyboru. Jeśli natomiast szukacie samochodu, e, z napędem na cztery koła, no to wtedy wybór jest jedyny i słuszny. dwa zero Multijet, sto czterdzieści koni mechanicznych, napęd na cztery koła i za to wszystko w wersji, e, Cross trzeba zapłacić osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. No, jak sami się przekonaliście, wybór optymalnej wersji w przypadku, e, samochodu takiego jak Fiat pięćset X nie jest, e, łatwy, nie jest prosty, e, z wielu powodów. Jednym z nich jest to, że producent zaoferował możliwość naprawdę wielu, e, sposobów konfiguracji, e, tego konkretnego egzemplarza, znaczy tego, tego konkretnego modelu. Uwaga, powtórzę jeszcze raz. Samochód Fiat pięćset X może być, e, dostępny w stu pięćdziesięciu tysiącach opcjach, opcji personalizacji. Czyli na dobrą sprawę, jeśli klienci będą mieć fantazję, to pomimo, że samochód z zewnątrz wygląda niemal tak samo, to może być aż sto pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy, które pomimo, że są Fiatem pięćset X, to każdy wygląda nieco inaczej, inaczej i to jest naprawdę bardzo fajne w przypadku tego modelu. E, fajne jest to, że również, e, mamy do wyboru możliwość wyboru spośród wielu jednostek napędowych, e, wolno ssących, turbodoładowanych, benzynowych, e, wysokoprężnych. Dlatego też, jeśli chcecie kupić Fiata pięćset X, zastanawiacie się nad kupnem takiego, e, miejskiego, rodzinnego crossovera, który w zupełności, e, wystarczy, spełni potrzeby oczekiwania trzy-, czteroosobowej rodziny, czyli ż-, męża, żony oraz dwójki dzieci, e, to warto odwiedzić salon Fiata, zobaczyć, obejrzeć Fiata pięćset X, e, przejechać się, e, wersją z silnikiem benzynowym, przejechać się wersją z silnikiem wysokoprężnym i wybrać to, co najbardziej Wam będzie pasowało. Już wiecie, jaki był, jaki jest mój wybór.
Pięć dni minęło szybko. Mam nadzieję, że dzięki tym pięciu krótkim, krótszym lub dłuższym materiałom wiecie już dużo więcej na temat Fiata pięćset X. Wiecie, że ten samochód naprawdę oferuje mnóstwo możliwości konfiguracji i przy odpowiedniej, odpowiednim skonfigurowaniu możecie wyjechać z salonu samochodem, który wygląda inaczej niż samochód sąsiada. Poza tym samochód ma bardzo ładną stylistykę, przestronne wnętrze, komfortowe fotele, sporo miejsca w, zarówno w przednim, jak i w tylnym rzędzie. Widzieliście w poprzednim materiale, że po przesunięciu fotela kierowcy do, maksymalnie do tyłu cały czas może tam usiąść za kierowcą dorosła osoba. Bagażnik, jeśli nie zdecydujecie się na dojazdowe koło zapasowe, tylko pozostaniecie przy standardowym zestawie naprawczym, można powiększyć poprzez opuszczenie podłogi. To wszystko sprawia, że Fiat pięćset X to bardzo fajna ewolucja, bardzo fajne nawiązanie, bardzo fajne, praktyczne nawiązanie do kultowej pięćsetki, no ale pięćsetka nie spełni oczekiwań rodziny, natomiast Fiat pięćset X spełni je w stu procentach. Cóż, to chyba wszystko, bo już o Fiacie pięćset X więcej Wam powiedzieć nie mogę, ale jeśli chcecie dopytać się czegoś z cennika, chcecie dopytać się o konkretne konfiguracje, to zadawajcie pytania w komentarzach pod filmem. Z przyjemnością na nie odpowiem. Do zobaczenia podczas realizacji kolejnego materiału.